No i tutaj mamy poważną różnicę w terminologii, bo czasami dotknąć krawężnika w moim rozumieniu, a dotknąć krawężnika w waszym rozumieniu to są dwie kompletnie różne historie. Oczywiście przy parkowaniu prostopadłym, skośnym czy nawet równoległym możesz dotknąć do krawężnika, nic się nie stanie, jeżeli oczywiście nie zagrozisz innym uczestnikom ruchu drogowego. Ale bywa tak, że wasze dotknięcie do krawężnika jest yy, spowodowane wręcz aż zatrzęsieniem się całego samochodu. Gdyby egzaminator trzymał kubek z kawą, to ta kawa by mu się pewnie wylała. No czasami tak jest na egzaminie. Znam sytuację, kiedy osoba egzaminowana spierała się z egzaminatorem, że nie najechała na krawężnik przy parkowaniu równoległym, a przypominam, przy parkowaniu równoległym nie wolno najechać na krawężnik. No, samochód stał przekrzywiony aż o tak prawie i ta osoba egzaminowana twierdziła, że ona nie najechała na krawężnik. No, najechała na krawężnik. Więc wszystko zależy od tego, jak wy rozumiecie to dotknięcie do krawężnika. Ale dotknąć spoko można.